Halo, halo, witam wszystkich serdecznie. Z tej strony Miejsc wracam do Was z rybkami ligi. No i teraz będziemy mieli starcie kogo? Kogo sobie dzisiaj wybierzemy? Zastanówmy się. Ostatnio oglądaliśmy epicki, epicki pojedynek Żółwika i Kiwiego, więc kurczę, nie wiem, wydaje mi się, że żeby uczcić to wydarzenie, bo moim zdaniem super były bitwy, naprawdę genialne, genialne. To znowu weźmy sobie ligę początkujących i wydaje mi się, że dobrym wyborem będzie Marchello kontra Would You Kindly, bo chyba e, chyba e, Jusa jeszcze nie mieliśmy. Więc dobra, więc bierzemy to. Marchello i Would You Kindly, czyli Ildius z Total War Org, z forum, nasz kolega. Co my tu mamy? Mamy tak, Marchello, który zagra dla nas Imperium. Hmm, Imperium po raz kolejny. O, i Norska. Norska. Rzadko frakcję widujemy, więc miło, że się pojawia. Zobaczmy sobie na szybko te buildy. I co tu my tu mamy? Mamy ciekawą armię tutaj Norski. I jeszcze ciekawszą armię Imperium, ale ta Imperium jest taka balansowana moim zdaniem dosyć dobrze. Tylko nie wiem, jak się wybroni przed taką ilością tych, tych jeźdźców, kurczę. Hmm. Dobra, co my tu mamy? Mamy armatki, mamy huntsmenów. W ogóle, kurde, ten matchup nie był już tutaj grany, to mi się przypomina, ale to pewnie mi się coś wydaje. Dobra. Co ma Marchello? Marchello ma tak, na froncie włócznicy sztuk dwie na flankach, na tyle mamy sztuk trzy, czyli łącznie pięć. Mamy tak, jedne great, dwa razy Great Swordy, przepraszam, i jeszcze dwa razy Swordsmanów, czyli cztery piechoty do bicia się, armatę, czyli Great Cannona i organki, te imperialne, czyli Volleygun. Dodatkowo Huntsmeni do zabijania dużych, czyli do mamutów albo jakichś tych innych potworków. Mm, Markus, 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 rzadki widok, jako Lord Imperialny. Jak miał na początku, kurde, wspomnijcie sobie, jak wyszedł D L C z Markusem, jaki on był O P, jak używało się tego combo, tej strzały w ogóle, tej drugiej strzały, jeszcze zwykłego strzału, to on mógł praktycznie każdego lorda zdjąć tam na zasięg, a miał go chyba tam z czterysta tego zasięgu, albo jeszcze więcej. Super był dobry, teraz to go trochę znerfili, ale moim zdaniem i tak, i tak jest dobrym lordem. Do pomocy mamy Bright Wizarda z Swords of, z Flaming Swords of Ruin i Burning Headem, czyli czaszeczka i dodatkowo bufik do strzelców. Ciekawe. W lesie jeszcze mam, przepraszam, tu jeszcze nie widzę. Mamy tak, demigryfy zwykłe, czy to są z halabardą? Zwykłe. Zwykłe i demigryfy z halabardą tutaj. Demigryfy w ogóle super model. Jeden z moich ulubionych w tej grze, chociaż wydaje mi się, że bretońscy rycerze to biją. No i jeszcze Dragon Prince są, kurde, fajne. Mi się w ogóle te jednostki jazdy strasznie podobają w tej grze. Teoretycznie najgorsza jazda to trochę Cold One'i tak uciekają, bo tak jakoś... No tak biednie wyglądają ci jeźdźcy, jakby tak byli bardziej tacy kozaccy.
Nie wiem. Dobra, mniejsza. Więc mamy fajny build Imperium. Ildius. Tu w ogóle możemy puścić. Co ma Ildius? Yy, główna linia to są tak. Yy, maruderzy zwykli. Trzy sztuki. Druga linia to są maruderzy czempioni. Wsparte to jest to wszystko. Jest tak dwo, dwa razy maruderzy z Javelinem. Lordem jest Trog. Do pomocy czarownik z domeny metalu i mamy tylko gold, Gehenna Golden Hounds. Nie mamy Final Transmutation i to mnie dziwi tak szczerze. Mm, bo jeden czar, po pierwsze to za mało, wydaje mi się, że będzie czar, będzie many na więcej. A po drugie ten czar jest trochę taki, no trochę randomowy i te pieski dziwnie lecą. Nie wiem, do czego to ma być użyte. Wydaje mi się, że Overcast na... Może być transmutacja, może być jako ostatni czar jako jeden, więc jak była transmutacja użyta na dobrym blobie, użyta na dobrym tam demigryfach, można byłoby to skasować i byłoby chyba bardziej opłacalne. Na flankach tak super szeroko mamy tak, tu mamy dwa razy skin wolfy zwykłe, dodatkowo jeszcze norskańskie psy. Yy, I z drugiej flanki chyba tak samo w tym lesie, tu są ukryte norskańskie psy i wilki. One już powinny ruszyć, bo one potem nie zdążą na bitwę, więc to na pewno. Przechodzimy do bitwy, przechodzimy do bitwy, przyspieszmy. Ciekawe w ogóle rozstawienie, bo mówię, ja nie lubię, jak gracze tak super mocno się rozstawiają, tak jakby inaczej. O, yy, Ildius. Jak rozstawiamy się armią dosyć blisko, że tak powiem, naszej strefy rozstawiania i raszujemy na przeciwnika, to jak robimy Vanguarda, to musimy go z reguły postawić bliżej, żeby on po prostu dobiegł, tak? Bo na przykład ten Vanguard, on tutaj dobiegnie, ale to nie wiem. Tak jakoś wydaje mi się, że powinien być szybciej, żeby można było jakoś to inaczej rozegrać. Dobra, organki zaczęły fokusować tutaj w ogóle Troga, Jarmata. O, trochę już go tu sklepały, więc o, Trog się przewrócił. Patrzcie, co tu się dzieje w ogóle. Halo. O, to biedny Trog, no co to ma być? On tu, tu chciał się tylko zakolegować, a tu do niego nawalają. Co to ma być? Patrzcie, jakiś groch leci. Zaraz jeszcze z kuli armatniej dostanie. O, minęło go. Ojejku, druga mu przywaliła i się znowu przewrócił. No tragedia, Trog jest mocno obity, już ma pół H P. Markus go jeszcze tutaj w ogóle fokusuje sobie tego czarodzieja, więc bardzo dobry tutaj focus fire ze strony Marchello. Wybiera sobie cerę tutaj perfekcyjnie póki co, zero, zero zarzutów. Yy, tym Vanguardem, co chciałem powiedzieć, właśnie, patrzcie. Jak mamy Vanguard, jak jest odsłonięty, to mówicie tak, kurde, on się odsłonił, jak to mógł go zaskoczyć? Nie do końca. Jak macie Vanguard i wystarczy, że on tu jest, to on już zagraża, czyli po prostu przeciwnik musi kontrolować to jazdą, musi to kontrolować jednostkami, więc teoretycznie odsłonięcie Vanguardu jest nawet niekiedy dobre, bo yy, no, zmusza przeciwnika akcja, reakcja, tak? Wiecie, o co chodzi. Jeżeli my przemieszczamy jednostki na flankę, no to musi być odpowiedź ze strony naszego przeciwnika w jakimś stopniu, czy albo raszuje, albo odpowiada też jakimś defensywnym ruchem i w tym wypadku tak to widzimy. No i te jednostki tutaj się mocno zagoniły. Widzimy, że teraz tu w ogóle zmiana ognia, ognia jest na tych skin wolfów. Nie wiem, czy to jest korzystne. Ja chyba bym dobił tego troga i tyle.
No i mamy rzucone pieski. Zobaczmy, czy pieski coś działają. No póki sobie skaczą sobie. Teraz sobie wbiły się tutaj na tych huntsmanów i zrobiły okrutny damage w postaci dziesięć procent H P, trochę więcej. Zrobił jakiś model? dwa, trzy. Słabo jak nie wiem. Mamy bufik, bardzo ładny bufik na te armaty, że mają więcej damage'u, patrzcie. Super, to mi się podoba. I Trog właśnie umiera. To jest super złe. Super złe tutaj ze strony yy, Norski, no bo morale im siądzie mocno. W tym wypadku mi się wydaje, że niekiedy, jak mamy taką szeroką armię, nawet jakbyśmy mieli poświęcić któryś oddział na przykład na armatę, lepiej byłoby tego troga gdzieś w lesie trzymać i wybiec dopiero teraz, tak? Jak już mamy tu wszystko związane, jak dobiegliśmy to w ogóle na przykład tymi psami, ale tutaj straszny blob w ogóle tych piesków na jednych włóczniach, to mi się nie podoba. I tutaj tak samo, na włóczniach i na gryfach. Ujuj, źle, źle, źle. Jeszcze czaszeczka tutaj się przejechała przez froncik. W ogóle ten oddział się nie bije, tak? On tylko stoi. Demigryfy tu w ogóle robią szarże. Po raz kolejny pieski. No i te pieski trochę damage'u zrobią, a teraz sobie wyskoczą. O tym mówiłem. Słabe. Yy, moim zdaniem nieopłacalny czar. Mm, Javeliny też tak jakoś zostały odgonione przez jeden oddział. Markus fokusuje teraz tego czarodzieja. Łucznicy mu tu pomagają, ale tutaj ten w tył, kurde, strasznie to wyglądało. Za duży blob. Za duży blob. Miałeś sześć jednostek do flanki. Przeciwnik miał tylko dwie mobilne, które mogły cię zatrzymać, bo to były dwa razy demigryfy. Więc teoretycznie, jak chciałbyś zabić demigryfy, to wystarczy, że używasz dwa razy kinwolfów, otaczasz jedną, drugą stronę, robisz kowadło i, i młotek, yy, a masz jeszcze dwa pieski. I te pieski mogłyby spokojnie wbić się tutaj na, te, na tą linię armat. Nie wyszło. Włócznicy, już to po raz setny powtarzam, włócznicy to nie jest obrona backline'u, backline'u sensowna, to jest roadblock. O co w tym chodzi? To blokuje nam teren <clears throat> i musimy to omijać. Ale jak chcemy, to i tak dojedziemy do naszego celu. O to mi chodzi. Czyli załóżmy, włócznicy byli rozstawieni tak. Pyk, pyk i pyk. I gdzie wjedziemy psami? Tutaj, tutaj. Mówicie, ale on się rusza. Jeżeli się ruszy tutaj tą jednostką, no to pieski robią zakręt i robią dookoła. To jest nic więcej. Mówicie, ale dobra, oni potem będą się bić i zabiją. No dobra, mniejsza z tym. Dobiegniemy do armaty, skasujemy tą załogę i stracimy psa między w procesie, więc co to za problem? Wychodzi na plus, tak? Pies kosztuje czterysta, armata kosztuje osiemset, znaczy tam organki jeszcze więcej. Więc o to chodzi. No i kurczę, Marchello w pierwszym tutaj starciu strasznie tutaj pozamiatał Norskę. Yy, za szybko użyty trok, taka podpowiedź i za duże bloby tutaj na tyle, tyle. Ilios, takie moje takie zdanie. Nie wiem. Nie wiem, czy pomoże, czy nie. No ciężko się gra w ogóle.
Zauważyłem tak, z reguły, to też jest taka moja obserwacja, gracze początkujący albo zaczynający na multi bardziej preferują ten styl. Właśnie i tu jest taki problem, to, to nie do końca niekiedy jest styl defensywny. Frakcje, które mogą się, y, mogą mieć armaty, mogą mieć strzelców i się bronią, czyli na przykład wygodniej dla nich jest stać się i bronić się, niż atakować, bo w ataku jest dużo więcej ruchów, które trzeba wykonać, bo trzeba zrobić flanki, trzeba zrobić plecy, trzeba zrobić dobry timing na przodzie, trzeba gdzieś tam jakieś czary użyć. Jest to cięższe, gorsze w wykonaniu dla nowego gracza niż stanie. Teoretycznie te stanie niekiedy tak jest złe, bo po prostu tam gdzieś się zagapią na mikro i tak na przykład jeżeli ktoś dobrze atakuje, to nam się przebija, tak? Ale na pewno jest dużo prostsze w wykonaniu niż, yy, niż po prostu atak. Atak jest dużo cięższy i widzimy, że po prostu gracz, który przeważnie się broni yy, z tych początkujących lig, yy, ma zawsze przewagę, więc ja to atak odczytuję. Nie wiem, możecie mieć inną opinię, moim zdaniem tak jest. Przeważnie do tego krasnoludy, jak gra się na początkującym poziomie, są bardzo mocne, tak samo jak na przykład właśnie Imperium. Mimo tego, że Imperium moim zdaniem jest taką trochę frakcją albo do wszystkiego, albo do niczego, czyli teoretycznie ma wszystko i może na każdego dosyć dobrze zagrać, to jest dosyć kruche na froncie i jak ktoś wie, jak to zraszować, to jest to fajnie się przebie- można się przez to przebić, ale jest dużo różnych strategii, ale to mm, no, mniejsza z tym. Chodzi o to, że po prostu mimo tego właśnie, znaczy dlatego, że mamy jakichś strzelców albo armatę, to gracze imperialni też niekiedy sobie fajnie na początku radzą. Gratulacje dla Marchello i mamy jeden do zera w tym starciu tutaj na Would You Kindly, czyli Ildiusa. Chyba dobrze pamiętam, tak? Chyba tak, kurczę, z forum. Jak się pomyliłem, to przepraszam. Zobaczcie sobie na fragi. Widzimy, że tutaj każda jednostka zrobiła to, co miała. Ildius całkowicie tutaj Would You Kindly kontrolował, no, znaczy przepraszam, Marchello kontrolował to wszystko. No i hmm, ten trog, kurczę, no za szybko zginął, on był drogi. No i te, najgorsze, no nie wiem, już pomijam tego troga, ale tak te, te starcie na tyle to było, to było bardzo ciężkie, bardzo ciężkie, źle to było troszeczkę rozegrane. Trzeba byłoby ten aspekt poprawić, jeżeli chodzi o atak. I mamy jeden do zera, mamy jeden do zera w tym starciu i to był Marchello kontra Would You Kindly. Przechodzimy do replayu numer dwa. Replay numer dwa i mamy tak, Marchello zagra sobie teraz białymi elfami, jak ja to mówię, i w drugą stronę, o, w drugą stronę teraz mamy Imperium z drugiej strony i patrzcie, w sumie trochę się sprawdziło, zobaczcie. Jak gracz wybiera tą frakcję taką, mm, no, defensywną, tak, quote. Więc mamy tak, dwie armaty i cztery kusze. I zobaczcie, jeszcze mamy Black Liona. W ogóle mamy super dużo strzelców, bardzo mało frontu. Ale widzę, że Marchello się przygotował i kurde, w ogóle Marchello już teraz znowu, nie wiem, trzeba inne, już nie pamiętam tych innych repków, zresztą jeszcze dużo ich mam, powolnie, mapa jest ta sama.
Lubi grać chyba też, powiedzmy, się bronić, tak? Popatrzcie, Marchello wziął sobie elfy, wziął sobie trzy razy Bolt Thrower. Omówmy build. Trzy razy Bolt Thrower. Na froncie mamy włóczników do, od wszystkiego i od niczego, czyli mamy spearmenów zwykłych. Jedyne, co w nich jest fajne moim zdaniem, to jest to, że fajnie wyglądają. Teraz ktoś powie, że oni są super jednostką, ale nie wiem, co w nich jest fajnego. Poza tym, że mają pięćdziesiąt obrony, to ta jednostka kurwa tam nic nie robi. Ale stoi, więc ona od tego ma być. Więc mam, już mi trochę głosu ucieka, czekajcie, się napiję. No i super, dobra. Cztery włócznie, cztery włócznie, trzy bolt throwery, włócznicy zwykli sztuk trzy, mistrzowie miecza jedni, tutaj jest Hoeta do supportu, lordem jest Teclis na koniku, wsparcie ma jako ze szlachcica. Jakie mamy czary? Feniksa z Bounda, mamy Regrowtha, Flock of Doom i Net of Amyntok, czyli ten standardowy zestaw. To jest taki kurde kompetytywny zestaw. Widzę, że tutaj Marchello ma już to obcykane. Dodatkowo elf ma jeszcze tak, srebrne hełmy, bardzo dobrą, to jest mam medium jazdę, ja to oceniam jako medium. To jest szok, ale, znaczy poziomy, tak? To jest średnia. Drugie srebrne hełmy, jedne z lepszych gry w grze, chociaż Bretonia ma lepszą jazdę medium, ok. I na Vanguardzie mamy dwa razy jeźdźców z Ilirionu. I szczerze, tutaj, jeźdźcy z Ilirionu, ta jednostka. Moim zdaniem zdecydowanie najlepsza lekka jazda z całej gry. Na te staty, co ona tutaj prezentuje, nikt, nikt z tym nie wygra. To są staty nawet jazdy średniej. trzydzieści dwa, trzydzieści sześć. Teoretycznie jakieś orkowe jazdy czy coś, <laughs> nawet te ciężkie takich statów nie mają, więc to super jazda. Yy, I to, co najważniejsze, ona ma dziewięćdziesiąt speeda, ona jest idealna do tego, co tutaj prezentuje. Czyli ma tak, dobre staty, dobry speed, dobrą szarżę, bonus czterdzieści, więc yy, zabija te wszystkie armaty i łuczników okrutnie, okrutnie, bardzo dobra jednostka. Jak ktoś grał elfami, znaczy gra elfami białymi yy, i ignoruje tą jednostkę, w sensie, że mało jej używa, polecam wypróbować. Yy, uwierzcie mi, w dużo matchupów yy, wygra wam to grę. Ta jednostka jest po prostu genialna, ona jest super tania i super dobra, ale to tak na marginesie, taka, taka moja podpowiedź. Bo sam gram dużo elfami, jak się można domyśleć. Yy, I trochę się tam na tym matchupie tam mi się wydaje znam, więc ta jednostka polecam, to jest dziesięć na dziesięć u elfów. Dobra, mniejsza z tym, przechodzę do buildu Marcel, Marchello? Nie, przepraszam, teraz jest WY Kindly, jest na odwrót, jest Imperium. Kurde, ale się tutaj pomyliłem. Swordsmeni na froncie, sztuk trzy, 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 trzy miecze, włócznie ilości pięć, cztery kusze, dwie armaty, dwa razy rycerze Imperium, też dobra jazda, to jest średnia jazda Imperium moim zdaniem, to nie jest lekka. Yy, Markus też sobie wziął Markusa, pewnie sobie stwierdził, kurde, dobra, i tam mnie Marchello pokonał w tym Imperium tym Markusem, to wezmę to samo, tylko ma teraz więcej strzelców. I dodatkowo mamy jeszcze Black Liony, tego rzadko widujemy. Co to jest? To jest roar wózeczków. Ten wózeczek w środku ma tutaj taką niespodziankę, takie drzwiczki tu się uchylają z przodu. Tu, tak się rozwala to. A tam jest taki ładny surprise w postaci organek. Organki. Dobra jednostka, bardzo dobra w tym wypadku to jest tak, bardzo dobra kontra na ciężką jazdę elfa, bardzo dobra kontra na mistrzów miecza, bardzo dobra kontra na yy, białe lwy. Na białe lwy. <clears throat> W ogóle tutaj fajnie, bo jednostka się też nazywa Black Liony i yy, muszą sobie pozabijać to wszystko. Znaczy pozabijać, co ja mówię. Black Lion, no tam mamy White Lions, tak? Trace czy Trace, nie wiem jak to się czyta. Trace, trace. Przechodzimy do matchupu, przechodzimy do matchupu. Jeszcze w ogóle, a jeszcze mamy tutaj Light Wizarda z y, Banishmentem, y, Fa Protection i siatką Ametoka. Banishment, moim zdaniem nieopłacalny. Fa Protection spoko, jeżeli używamy na przykład tutaj, żeby wesprzeć naszą jazdę lub jakiś front, więc to będzie spoko bufik. No i dobra, co widzimy? Widzimy tak, armaty praktycznie na wejściu skasowały jeden bolt thrower, więc tutaj już jest super, super na korzyść yy, Ildiusa. No, Marchello będzie miał teraz może troszeczkę trudniej. Widzimy, że dobry tutaj czar użyty Flock of Doom, troszeczkę jednostek chwycił, bo chwycił tych łuczników, tutaj kuszę, tutaj chyba kuszę i armatę, czyli cztery. Chociaż nie, te nie były chwycone, przepraszam, tu jest czarodziej został chwycony. Więc tak średnio najeża. No i co tu będzie w tym moim zdaniem tutaj kluczowe w tym matchupie? W tym matchupie kluczowi są kusznicy, bo to jest dosyć duża siła ognia, którzy nie dość, że zabiją w ogóle łuczników tutaj od elfa, jakby podeszli troszeczkę, tak, no to oni w ogóle mogą fajnie sfokusować też inne jednostki. Ale mamy bardzo dobrą odpowiedź w postaci tych dwóch lekkich jazd i coś czuję, że tutaj sytuacja będzie tak. Marchello, co on teraz próbuje zrobić? On próbuje zbejtować tutaj właśnie Ildiusa, żeby on na niego ruszył i odsłonił sobie backline'a. I w międzyczasie pewnie jeszcze ja bym tutaj w ogóle te jazdy odsłonił, tak? Ja bym gdzieś tu pojechał nimi lekko na flankę, albo typowo gdzieś nawet tutaj na froncie był, żeby to było widać, żeby zmusić tych rycerzy Imperium, żeby było, o kurde, jest jazda wroga, musimy tam jechać, nie? I oni sobie pojadą, a wtedy my wbijamy na backline'a i robimy zadymę. Drugi Flock of Doom. Mm, nie wiem. Nie wiem, czy to się opłaca. Tu teraz, o, teraz lepiej użyty, bo aż trzy jednostki były tutaj chwycone te... Yy... Dobra, w co armaty strzelają? Armaty kasują po raz drugą, yy, drugi raz Bolt Throwera, drugiego. I póki co Bolt Throwery się całkowicie nie spłaciły i zostały całkowicie skontrowane przez armaty, więc bardzo dobry ruch tutaj ze strony Ildiusa. Yy, nie podoba mi się to. Nie wjeżdża się jednostkami do lasu, tak, tymi mobilnymi, bo tutaj można to łatwo stracić. One tutaj uciekną, ale no patrzcie. To jest właśnie to, co mówiłem o tych włócznikach na tyle. Załóżmy, trochę to spowolnię, bo to jest dosyć ważny temat. Yy, to jest roadblock. Patrzcie, co zrobił Marchello. On widział tak, jest jednostka, szarżuje na nią.
Przeciwnik odpowiada włócznikami i tutaj próbuje nas zablokować, no to co robi Marchello? Pyk, lekko w bok i objeżdża i jeszcze można to dogonić. To jest, zobaczcie, no włócznie to nie jest żadna obrona, tak? Oni są za wolni, no oni mają trzydzieści speeda, ci mają ile? siedemdziesiąt osiem w lesie, no to są prawie trzy, nie wiem, dwa razy więcej. dwa i pół raza szybszy, szybsi. Prze- o kurde, przyspieszyłem, przepraszam. Co my tu mamy? Tak, łucznicy elfów tu fokusują teraz w ogóle łucznik, kuszników i armaty. Tu w ogóle tak, tu jest w ogóle fajny matchup. Do Wolfarta dobił się ten Noble. Teraz będzie bardzo dobry czar. O kurde, ale tu siądzie. To będzie Phoenix. O Jezu, zobaczmy na damage. Ojejku, uff, uff, mamy cztery tysiące dziewięćset H P. O Boże, o Boże, dwa oddziały zostały tu całkowicie przejechane. Ojejku, pięknie, pięknie tutaj to zrobił Marchello. W ogóle lordami fokusuje tutaj tego Wolharta, przewraca go, żeby tak jakby nie mógł strzelać. Dobry ruch. Gdzie są te dwie lekkie jazdy? Super, patrzcie. Jedna lekka jazda, pyk po armacie, druga lekka jazda. Ona moim zdaniem też tu powinna jechać, powinna potem jechać tu, powinna jechać tutaj. Mamy dużo celów. Bardzo fajnie tutaj wszystko zostało to odsłonięte. I to, co powiedziałem o tych jazdach, o, to zostało wykonane, patrzcie. Jazda rzucona na flankę, tylko ja rysowałem akurat tam z prawej strony, on to zrobił z lewej. Pojechała na flankę i rzuciłeś tu Ildus dwie jazdy. To trochę jest overkill, patrz, te jazdy w ogóle się nie biją. One się nie biją totalnie. Jedna jazda na jedną wystarczy i tutaj powinna być lepsza obrona. Tak jak mówiłem, super, są włócznicy i co oni obronią? Patrz. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje w ogóle na tyle? Łucznicy nie bronią. Oni blokują teren. To trzeba wziąć to na uwagę. Bo jak gramy, właśnie gramy Imperium, gramy Krasnalami, gramy i właśnie, właśnie, gramy Skavenami. Jak gramy Skavenami, to jest najbardziej to widać, bo mamy slave'ów. To jest ta sama, ten sam rodzaj jednostki. Dlaczego? Ona jest tania i ona blokuje teren. To są roadblocki. Nigdy nie mylcie tych jednostek jako jednostek do obstawy armaty, tak? Nigdy, nigdy. Ona <laughs> nigdy nie obroni tej armaty. To tak u Skavenów to super widać, bo patrzcie, macie slave'a za sto kasy i mówicie, no dobra, ta jednostka tylko po to jest, żeby przyjąć szarżę i w ogóle. I właśnie, i wy wtedy widzicie, że ta jednostka do tego służy. W przypadku tych na przykład imperialnych włóczników ktoś może myśleć, że ta jednostka to jest jednostka bojowa. Nie do końca. Ona jest do blokowania terenu i do trzymania frontu. Poprzez trzymanie frontu rozumie też blokowanie terenu, bo oni nie utrzymają tego frontu. Jak tam wbiją się jakieś miecze, to one przejdą po chwili przez tych włóczników, ale przez chwilę tam wytrzymają. Więc to jest roadblock. Włócznicy imperialni, włócznicy bretońscy i wszystkie takie jednostki włóczników, które są, nie wiem, myślicie, że stoją i bronią, na przykład, nie wiem, właśnie u Tomb Kingsów te włócznie, to są jednostki do blokowania, do blokowania terenu. Więc taki pro tip z mojej strony. Wydaje mi się, że jest to dosyć dobry, dobry tip co do tego i Może tak, jak macie wła- własne buildy, przepraszam w ogóle, że nie komentuję w ogóle tego replayu, ale widzę, że tutaj totalnie został, y, tutaj Marchello bardzo fajnie tutaj to zrobił i fajnie to wszystko rozłożył y, u Ildiusa na części pierwsze ten, ten jego defensywny boksik. No i mogę go tylko za to pochwalić, ale wrócę do tego, co chciałem powiedzieć, y, że nie komentuję tego repka, tylko skupiam się na takim, powiedzmy, takich radach. Y, O tych, y, o tych włócznikach, czy o tych roadblockach, jak ja to teraz mówiłem. O co chodzi? Weźcie swoje buildy, tak? Czy to są imperialne, czy to są Tomb Kingsów, czy to są yy, ogólnie buildy, które skupiają się na defensywie. I zobaczcie sobie, czy macie te jednostki i popatrzcie na tą jednostkę właśnie jako roadblock, a nie jako, jako właśnie włóczników do defu. I skupcie się na tym, jak gracie w ogóle na przykład na jakiegoś oponenta, jako właśnie to, co powiedziałem, że to jest do blokowania terenu, że jednostki, które powinny zabijać tą jazdę na tyle albo coś takiego, są, to są zupełnie inne jednostki, bo to może być wasza jazda lub jacyś strzelcy, lub jakaś armata, która się po prostu obróci. Yy, I ja was zapewniam, że jak będziecie, jak zrobicie to, jeżeli ktoś jest początkujący, bo wydaje mi się, że na przykład na poziomie tutaj gracza Marchello, który wie, co ro- zrobił, bo on to, znaczy fajnie to rozłożył, ten build Ildiusa, to wam totalnie zmieni to grę i, i będzie to inne doświadczenie, jeżeli chodzi o multi Warhammera. No i tego wam wszystkim tu życzę. Dobra, wracając właśnie do y, replayu, no to zobaczmy sobie jeszcze na koniec na staty. Nie zauważyłem w ogóle totalnie, gdzie ten Black Lion zginął, tak teraz się przyznam, ale patrzcie. Te kusze zostały całkowicie zmasakrowane. Armaty zrobiły damage. One były super kontrą, bo skontrowały w ogóle tutaj te bolt throwery, ale te jazdy trzydzieści osiem czterdzieści pięć, zobaczcie, super. Ta jazda dziewięć, ale to była ta najważniejsza jazda u Marchello, bo ona skupiła tych dwóch rycerzy Imperium i całkowicie odsłoniła jego plecy, żeby zrobić ten wjazd. Więc fajnie zagrane, podobało mi się to Marchello, możesz tu skomentować, może też jakieś rady dasz koledze, tej Ildiusowi. To widać było, że wiesz, co robisz, że fajnie do tego tutaj starcia podchodziłeś i no, miałeś to ograne, tak? To nie było, że pewnie grałeś ten mecz pierwszy raz, już pewnie dużo masz godzin tam na multi, ja nie sprawdzam profili, żeby nie było, nie wiem, kto jest dobry, kto nie. Właśnie dlatego w tych ligach, jak tutaj jeszcze tak jedno zdanie na koniec i kończymy, w tych ligach, tak? Jest dużo osób, które na przykład trafia do początkującej ligi, czy tam później są w zaawansowanych, a są dużo lepsze, tak? I powinny być na przykład ligę wyżej. Ale to jest liga. Ja nie mogę wrzucić od razu kogoś wyżej, bo bym musiał po prostu z kimś zagrać i, i zresztą moja opinia też może być różna, tak? Bo nie wiem, zagram z kimś i przegram i stwierdzę, o kurde, nie jest dobry, to może do weterana. Nie, nie do końca, bo może mieć, nie wiem, lepszy dzień, ja mogę mieć gorszy. Ja już się tłumaczę, jakbym przegrał, nie? Fajnie.
Chodzi mi o to, że po prostu każdy musi sprawiedliwie grać w tych sezonach, żeby było fajnie, żeby była zabawa. Jeżeli jesteś lepszym graczem, to troszeczkę się ponudzisz przez ten sezon, który będziesz nisko, ale ten sezon, moim zdaniem, jeżeli jesteś dobrym graczem, czyli na przykład trafisz, Marchello, wydaje mi się, że powinieneś polecieć do góry i to i pewnie się to stanie, po wynikach będzie widać. Ten czas, który tu jesteś z nami, jeżeli masz chociaż troszeczkę, że tak powiem, odrobinę chęci, skup się, żeby tym nowszym tutaj kolegom na scenie, którzy zaczynają z Warhammerem na multi albo sobie gorzej radzą, żeby im pomóc. Dawać im jakieś rady, żeby gdzieś potrenować, bo o to chodzi w tym całym moim projekcie tych lig, żeby po prostu tutaj, żebyśmy mieli dużo zabawy, żeby było nas więcej i żeby to wszystko szło do przodu. Dobra, tak kurde, poleciałem trochę do, przysz do przyszłych wydarzeń, jakie bym chciał, żeby tam były. Mniejsza z tym. Yy, wracając do replayów, to mamy tak. Gratulacje dla Marchello za wygranie tutaj z Ildiusem, czyli Would You Kindly dwa do zera. Yy, no szczerze, tutaj był fajny, perfekcyjny praktycznie atak wykonany ze strony Marchello. Bardzo ładnie to było rozłożone. W pierwszym buildzie tak samo. Fajna, solidna defensywa, bardzo dobre wybieranie celów. No tutaj Ildius troszeczkę w pierwszym meczu, mówię, tam trogiem byś mógł lekko spóźnić się i miałeś szansę, bo miałeś podobną sytuację, bo trzeba było po prostu rozłożyć obronę Marchello i wbić się, bo miałeś dużo tych jednostek i wtedy się wbić piechotą, bo miałeś też dobrą. Hmm, tutaj, hmm. Moim zdaniem tak. Super, że armaty skontrolowały bolt throwery, bardzo dobrze. Lepiej troszeczkę przypilnować tego Black Liona i skupić się nawet właśnie, żeby gonić może tych te srebrne hełmy, które widziałeś, bo, bo tych dwóch lekkich jazd nie było widać. I najważniejsze, tymi jazdami, tam dwie poleciały, max jedna, ja bym w ogóle tego nie robił. Czyli nie goniłbym jazdy wroga, jak gramy defensywnie i skupił się na defowaniu tych kusz. Miałeś cztery kusze, te cztery kusze jakby były dobre użyte, na pewno by zabiły te łuki. Nasz front wtedy powinien się lepiej utrzymać, uważać na czary przeciwnika, bo też tam zginęły ci dwie, trzy jednostki na tym jednym Feniksie. No i pewnie bo będzie, będzie wtedy dużo lepiej. Więc y, to chyba tyle. Jeszcze raz graty dla Marchello dla dwa do zera tutaj na Would You Kindly. Powodzenia w dalszych starciach. No i dziękuję wszystkim za uwagę. Z tej strony Mist i zapraszam do kolejnego materiału. Cześć!